Siemano wszystkim, z tej strony nikt inny jak Pro, a w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie trochę o nowych kolejnych zwiastunach sezonu szóstego i tak dalej. Czyli w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat tak naprawdę wehikułu czasu i to, co się stanie z wielkim wydarzeniem w Fortnite już dosłownie za miesiąc. A jeżeli oto takie odcinki wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić subika z dzwonkiem i sześć łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. I pod tym odcinkiem zgłaszajcie się swoje niki z gry Fortnite, a ja będę losował na jeden na jeden. A i jeszcze widzowie taka jedna rzecz, bo napisałem wam w, w społeczności na YouTube, czy chcecie różne challenge, ale nie widzowie, dalej nagrywamy fabułę, bo mamy to jest ciekawe. Tak jest, moi kochani, jak sami wszyscy wiecie, do Fortnite'a zostały wprowadzone nowe, kolejne zwiastuny wielkiego wydarzenia. Czyli w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat tak naprawdę e, no i O G eventów, które były w sezonie piątym, ale kilka lat temu i tak dalej. Przejdźmy do tematu wehikułu czasu. Jak sami wszyscy wiecie, Fortnite e, jest wehikuł czasu. Wehikuł czasu był w rozdziale e, e, czwartym, sezonie czwartym. I ten wehikuł czasu robił największą robotę. Wtedy też się pojawił Kado i tak dalej, ale Kado już jest nieważny, bo przychodzi do nas doktor Son. Jak sami wszyscy wiecie, e, wehikuł czasu przeteleportował się do naszej mapy. Tak jest. Wehikuł czasu jest w naszej mapie i znajduje się on y, na, na, y, na przyjemnym parku tuż na boisku. Tak, na boisku tam się on to znajduje. I ten wehikuł czasu ma swoje y, różne rzeczy. Jak sami wszyscy wiecie, mają, mamy być w sezonie szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym i dziesiątym. A w dziesiątym sezonie ma być wielkie wydarzenie. I jak sami wszyscy wiecie, w dziesiątym sezonie było e, czarna dziura, ale dużo osób potwierdza, że, że czarnej dziury nie będzie, ponieważ y, mało procent w to wątpi i ta czarna dziura już by nie miała sensu. Ale wielkie wydarzenie, nie wiadomo jakie będzie, ale będzie mieli, będziemy mieli coś nowego. I do tego wielkiego wydarzenia najpotrzebniejszy będzie wehikuł czasu, czyli takie coś, co nas przenosi i przeteleportuje do nowych kolejnych sezonów. I oto tak też się stało. Jak byliśmy w rozdziale czwartym, w sezonie czwartym, wehikuł czasu miał nas przenieść, miał nas przenieść do, do sezonu piątego, rozdziału pierwszego. No i oto nas przeniósł. I teraz każdy y, mówi o wehikule czasu. Jak y, Twitterzy, Hypex i tak różni mówią na Twitterze, że wehikuł czasu, wehikuł czasu się przenosi. Tak, to prawda, wehikuł czasu się przenosi. I mamy trzy, kolejny etap wehikułu czasu. Wehikuł czasu zostanie przeniesiony z przyjemnego parku na, na Ludlek, czyli Zalew Zdobyczych, i będzie stał obok, obok Kevina, bo tak, ale zaraz przejdziemy do tematu Kevina. I potem, po kolejnych aktualizacji, czyli tak naprawdę kolejnego sezonu, ma być na, o tutaj, na tym oto, yy, właśnie na tym budynku restauracji kafe. I tam ma się zacząć budowa rakiety. Tak, i to już będzie yy, dosłownie dwudziestego trzeciego listopada, czyli już pod sam koniec sezonu, yy, sezonu dziesiątego.
i całej, y, całego rozdziału Fortnite. I wtedy będzie, y, będzie wtedy y, budować rakietę i jak będzie budować rakietę, to wehikuł czasu będzie stał obok tej rakiety. Ale nie tylko dlatego będzie tam stał. Jest tam nowa taka sytuacja, ponieważ jak już zbudują rakietę, to ta rakieta będzie miała coś pustego w sobie. I do tej rakiety, <laughs> żeby wystartowała, muszą włożyć wehikuł czasu, który zostanie owinięty w jakąś żółtą taśmę i to też może być, żeby był tam przyklejony. I ten wehikuł czasu <laughs> ma nam rozegrać rolę, która ma być bardzo ważna właśnie z wielkiego wydarzenia. I teraz przejdźmy <laughs> do tematu aktualizacji. Jak sami wszyscy wiecie, mamy być, jesteśmy w sezonie piątym, rozdziale pierwszym i mamy być w szóstym, siódmym, ósmym, dziewiątym, dziesiątym rozdziale pierwszym. I jakbyśmy tak mieli się przeteleportować już dokładnie dziewiątego listopada, czyli w ten czwartek ma być nowy sezon, um, nowy <laughs> sezon, sezon szósty, a wraz z nim ma być nowa aktualizacja, bo teraz jak mamy Loot Lake'a, to tak naprawdę nic tam się nie dzieje. Ale na Loot Lake'u ma się stać jedna ważna rzecz, którą, o której dużo osób już wie, bo likerzy o niej wspominali. Na Loot Lake'u ma się otoczyć Kevin, tak jest, bo Fortnite yy, dodał do tej aktualizacji sezonu, yy, sezonu piątego, dodał, yy, dodał pliki z yy, starszych czasów, gdy był Kevin. I tak, i Kevin powraca. Kevin będzie otoczony nad Loot Lake'iem i będzie tak naprawdę yy, też odgrywał bardzo ważną rolę, yy, którą będzie yy, tam będzie po prostu Kevin. I obok tego Kevina wtedy będzie w trzecim etapie stał wehikuł czasu, a w, w czwartym zostanie obok restauracji, a w piątym zostanie przyczepiony do rakiety. I co, co, yy, i potem kolejnego, yy, kolejne nowe sezony będą wprowadzone oczywiście nowe bronie, które macie, możecie sobie wejść na wiadomości Fortnite, tam mają wszystkie bronie. Grappler, kulki śnieżne, kulojazdy, to już pod koniec sezonu i tak dalej. Ale my nie o tym. My mówimy sobie o tym, że ma być potem punkt zerowy. Tak, macie pewnie teraz nagranie takie, że punkt zerowy mamy, jak słyszy jego punkt zerowy. Będzie taki odblask. Yy, przed punktem zerowym pojawi się odblask, który będzie nam e, przypominał punkt zerowy, taki odblask, odblask niebieski. I będzie bardzo to wyglądało na, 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 na najwyższych detalach i, i to jeszcze w nocy. Dosłownie tak, ale dosłownie tak to będzie pięknie wyglądać, że każdy się zdziwi. I potem pojawi się punkt zerowy i punkt zerowy będzie wydawał swój dźwięk. I pewnie mieliście go na ekranie, albo teraz macie. I jaką ma największą rolę, co ma największą rolę odegrać w wielkim wydarzeniu? Po pierwsze kostka Kevin, wehikuł czasu, yy, odblask i I oto właśnie punkt zerowy. I ten punkt zerowy jest też w rozdziale trzecim, bo rozegrał on bardzo ważną rolę w rozdziale trzecim. To też jest taka bardzo ważna informacja. I jeszcze ma być meteor, tak jest. Jak sami wszyscy wiecie, tutaj mamy takiego meteora, o właśnie tutaj. I ten meteor ma zostać też y, y, z biegiem czasu, z biegiem sezonów, zostać przeteleportowany do Fortnite'a, gdzie zostanie on po prostu też będzie jakąś główną rolę brał na pewno y, w tym oto rozdziale. I tak naprawdę z wielkiego wydarzenia to by było na tyle. I te wielkie wydarzenie ma się już zagrać na sam koniec, dosłownie na sam koniec sezonu i tak dalej. I te wszystkie liki, które Wam mówiłem, są dotychczas bardzo ważne, ponieważ one pozwolą nam tak naprawdę całą fabułę przenieść może do rozdziału drugiego, ponieważ zobaczymy, jak się potoczy fabuła i zobaczymy, jak się potoczy wszystko inne, ale prawdopodobnie znowu moje to są podejrzenia, pamiętajcie, to nie są leakerów, póki co teraz co Wam powiem, są moje podejrzenia. Jak idziemy tak z fabułą, to i tak myślę, że cofniemy się do rozdziału drugiego. Jeżeli jesteśmy w rozdziale pierwszym, to czemu mamy nie być w rozdziale drugim? Rozdział trzeci, czwarty, dużo osób grało, Epic Games pewnie nas nie przeniesie, ale z biegiem czasu nie mówię, że będzie koniec Fortnite. Jeżeli Epic Games skończy się już, będzie grało mało osób w Fortnite'a, skończy się content, nie będą mieli już co robić, wszystko rozdziały były, no to będzie koniec Fortnite'a, ale to dopiero za kilka może lat, a może i nigdy, zobaczymy. I ten oto właśnie, yy, ten oto właśnie yy, cały event ma się rozgry- rozgrywać już pod koniec sezonu i ta fabuła, o której wam mówiłem, to może możemy się przenieść do rozdziału drugiego. Nikt nie powiedział, że nie. Słowo kluczowe będzie pod sam koniec sezonu. Pamiętajcie, Twitter, leaker, który nam dodaje, to on właśnie wam mówi, jak wtedy przewić od tyłu, czyli przewiń od tyłu, przewijmy się do rozdziału pierwszego i tak też się stało. I kolejne nowe słowo, będziemy mogli nad nim myśleć, ale to dopiero w kolejnych czasach sezonu, w kolejnych dniach. I jak sami teraz przejdźmy do tematu doktor Slone. Sami, jak sami wszyscy wiecie, doktor Slone pojawiła się na mapie wraz z mm, agentem Jonesem. Tak jest. Doktor Slone raz była zła na agenta Jonesiego w rozdziale trzecim, jak się kończył rozdział drugi i przeteleportowaliśmy się do rozdziału trzeciego, a raz była dla niego dobra. I jak sami możecie odczytać em, nagranie z przyjemnego parku, em, gdy doktor Slone mówi, że za niedługo jutro odpalisz wehikuł czasu. I oni mają, oni te jutro mają y, czekać następnego sezonu. Dosłownie już w ten czwartek, dziewiątego listopada, pojawi się nowe nagranie, gdzie będziemy mogli prawdopodobnie, prawdopodobnie, nie jest to potwierdzone, ale tak jak nam mówiła doktor Slone, będziemy mogli uruchomić wehikuł czasu. I zobaczymy, co będzie dalej. Moje podejrzenia są takie, że jak uruchomimy wehikuł czasu i wehikuł czasu się przeniesie i wtedy powstanie Kevin. I potem też się przy, i potem powstanie z aktualizacjami błysk i punkt zerowy. I potem przeniesiemy Kevina, potem zacznie się budowa, przeniesiemy Kevina do rakiety i wystartujemy. A gdzie wystartujemy? Nikt o tym jeszcze nie wie. Ale wszystkich informacji dowiecie się na moich odcinkach i na live'ach. Także ze starania dajcie, zostawcie łapkę w górę.
Ym, i subika, i suba z dzwonem. I tak naprawdę te wszystkie, y, to wszystko będzie ważne. A jeżeli oto taki odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie zostawić subika z dzwonkiem i sześć łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. I zapraszam na live dziewiętnasta, dziewiętnasta trzydzieści, dwudziesta, dwudziesta trzydzieści i e, zapraszam na odcinki e, i zgłaszajcie się pod nikiem pod tym odcinkiem swoje niki z gry Fortnite, a ja będę losował na jeden na jeden. I dalej będziemy prawdopodobnie nagrywać fabułę, a w, a w dalszych informacjach będę wam mówił w odcinkach, co będzie się dalej działo z fabułą. I zapraszam na odcinki, na live'y i to by było na tyle z tego odcinka. Trzymajcie się i yo!